To, co powiedział mi haker Eminem D B, spowodowało, że cała nasza historia zaczęła składać się w całość. Wszystko zaczęło się od torebki ryby. Ani ja, ani agent Sarna, który po nieudanym żarcie zaczął dla mnie pracować, nie wiedzieliśmy, że ta mała, przypadkowa rzecz posiada tak wielką moc. Po napadzie na rybę nie wiedziałem, że agent Zamurski, którego pod wpływem nerwów postrzeliłem, przeżył dzięki temu nadzwyczajnemu artefaktowi. Torebka ryba, podobnie jak to coś, co mieliśmy zaraz znaleźć i wykopać, należała do kilku legendarnych artefaktów, które dawały nieśmiertelność i przeróżne moce. Nie miałem pojęcia, że agent Zamurski zmienił swoje oblicze i stając się panem Bałwankiem, przeniknął z powrotem do naszej mafii. Nie wiedziałem, że w ten sposób zmanipulował agenta Sarnę, żeby ten pomógł mu pozbyć się swojego szefa, Arka cztery tysiące sto dwanaście, którego wtedy poszukiwaliśmy. Sam pan Bałwanek w nikczemny sposób zajął miejsce na czele wrogiej nam organizacji H D P. Podczas nieudanego trollingu na Tomaszu Jacykowie agent Sarna przez przypadek zabrał z powrotem torebkę rybę panu Bałwankowi, co doprowadziło do zemsty i zasadzki na naszej mafii.
Eminem D B S, którego wówczas poszukiwałem razem ze swoją siostrą, uratował mi życie. Wspólnie rozpoczęliśmy misję polegającą na poszukiwaniu kolejnego legendarnego artefaktu, dzięki któremu będziemy mogli powstrzymać organizację H D P, która porwała naszego agenta i weszła w posiadanie mitycznej torebki ryby. Na szczęście Eminem D B z swojej pracowni zhakował bazę danych legendarnych artefaktów poukrywanych po całym świecie przez NASA i zdobył mapę rzeczy, która była nemezis torebki ryby posiadającej taką samą moc. Rzecz, którą właśnie wykopaliśmy.
Znalazłam! No znalazłam, no! Tak, chodź!
To znaczy ona wykopała, bo ja w tym czasie grałem sobie na kompie Mafię trzy.
Dobrze, czekaj, już zrobię save'a tylko. Wiesz, jak się ciężko gra na touchpadzie? Poczekaj sekundkę. Już, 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 już. Login. Dobra, czekaj, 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 czekaj. Mam, dobra, mam.
Boże, jak długo na to czekałem.
Trzymasz w rękach potężne brzemię.
Portmonetka żaba. Myślisz, że ma szansę to pokonać torebkę rybę?
Myślę, że może nam się udać.